Dlaczego ten pojazd zmienia pas ruchu, zajeżdżając innemu drogę? Jeśli chce jechać tu prosto, to ma przecież czytelnie oznakowany pas ruchu i nie musi go zmieniać. Z kolei ten pojazd wygląda, jakby chciał wyprzedzić z prawej strony, ale rezygnuje z tego manewru. Czy jego też przerosła ta wspaniała i czytelna organizacja ruchu? No właśnie, organizacja ruchu. Czy na oznakowaniu tymczasowym na autostradzie trzeba aż tak dziadować? Autostrada A jeden. Zbliżamy się do węzła Częstochowa Północ. Trwają tu prace związane z dobudową trzeciego pasa ruchu. Prawy pas został skierowany na pas awaryjny. Obok białej linii ciągłej wyznaczającej krawędź jezdni zastosowano żółtą linię przerywaną. Słusznie. Ale gdy zaczynają się pasy wyłączania, to żółta linia przerywana się kończy. Widocznie projektant uznał, że jest tu jakaś linia przerywana, więc kontynuowanie żółtej linii jest zbędne. Tego, że ta linia ciągła w tym miejscu nie jest zakreślona, nie czepiam się. Ale uważam jednak, że ta żółta linia powinna mieć kontynuację aż do rozwidlenia, bo oznacza coś delikatnie innego niż ta biała linia o krótkich przerwach, w którą przechodzi. Z kolei ten pas ruchu powinien być oddzielony taką linią, oczywiście żółtą, bo jak się okazuje, jest to jedyny pas wyłączania. Na tym pasie mamy strzałki kierunkowe, które są nawet zakreślone. Taki sposób ich zakreślenia to na pewno świetne i czytelne rozwiązanie w każdych warunkach. A na poważnie, dlaczego nie wymalowano w tym miejscu całych żółtych strzałek kierunkowych? A może nie powinienem się czepiać, bo takie strzałki wymalowano przed rozwidleniem? Aż trzy żółte strzałki przed samym rozwidleniem. Mamy jeszcze oznakowanie pionowe. Rozumiem, że nikt nie będzie wymieniać całego drogowskazu z powodu kilkumiesięcznej zmiany organizacji ruchu, ale ten znak mógłby jednak w jakiś sposób pokazywać, że sytuacja na drodze jest inna niż na nim przedstawiona. Dlaczego chociażby nie zakreślono tej strzałki? Na przykład w taki sposób. A może trzeba było dodać znak pionowy, na przykład taki. Oczywiście z modnym w czasowych organizacjach ruchu i nieprzepisowym żółtym tłem. Albo ustawić taką tablicę? Na pewno można to wszystko było zrobić lepiej. Domyślam się, że pojawią się komentarze w stylu, że takie oznakowanie sprawia trudność tylko niedzielnym kierowcom, a jadąc gdzieś trzeba wiedzieć z góry co i jak, oraz że jest to sztucznie robiony problem. Nie zgadzam się z tym. Oznakowanie powinno służyć wszystkim i musi być spójne. Wolę jednak, aby tak zwany niedzielny kierowca nie robił gwałtownych manewrów w ostatniej chwili tylko dlatego, że nikomu nie zależy na porządnym oznakowaniu czasowej organizacji ruchu. Szczerze mówiąc to, gdy jechałem tędy pierwszy raz w nocy, to także dałem się nabrać. W związku z moim niezadowoleniem napisałem sobie skargę na działalność G D D K I A.
W odpowiedzi na nią stwierdzono, że czasowa organizacja ruchu obowiązywała od dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli przez ponad dziewięć miesięcy. Ale szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku po zakończeniu prac została wprowadzona nowa stała organizacja ruchu. Biorąc powyższe pod uwagę, skarga na niewłaściwą organizację ruchu stała się bezprzedmiotowa. G D D K I A zapewnia, że wszystkie uwagi użytkowników drogi są ważne. Mam nadzieję, ale przypuszczam, że taka sytuacja jeszcze nie raz się powtórzy. Zresztą dobudowano pas ruchu, a znak pionowy dla czterech pasów ruchu pozostał. No ale do tego, że trzy pasy prowadzą na wprost, a mamy dwie strzałki, w sumie powinniśmy być przyzwyczajeni.